Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym Tomoden vlogu. Prace naprawcze nadal trwają tutaj przy schodach. Tak jak widzieliście we wczorajszym vlogu. Praca wre, a ja śmigam do Końskich razem z moim ziomeczkiem. Pierdut. Mordeczki, jedziemy już. Tu jest obwodnica Starachowic. O proszę, wjeżdżamy na wiadukt, co był już budowany. Kurde, przeszło chyba 2 lata. Jak mi się zdaje, to chyba 2 lata był budowany. Nie no, elegancka obwódka zrobiona. No i mordeczki, dotarłem. Jestem w Końskich. Tu bazarek jest. I śmigam. Śmigam do rynku. No bo kurde, to chcę tutaj zobaczyć na pewno. Wiadomo. Wiem już, że jest taka betonoza jak w Kielcach, ale warto zwiedzić. No, chciałbym oczywiście też do Sielpi pojechać, ale czy będzie możliwość? Wątpię. A poza tym piździ strasznie. A tutaj już niedaleko rynku takie kamieniczki, restauracja. Kurde, pierwszy raz jestem w tym mieście. Już mi się podoba. Tak. Jestem pierwszy raz w Końskich, a mieszkam praktycznie przez większość życia w Świętokrzyskim. Serio. Naprawdę te kamieniczki ładnie wyglądają. Restauracja też. No i mordeczki, jestem na koneckim rynku. Tuż pod pomnikiem Tadeusza Kościuszki. A Tadeusz Kościuszko to bohater nie tylko polski, ale także amerykański. Walczył o niepodległość Stanów Zjednoczonych i zaprzyjaźnił się z Małym Żółwiem, wodzem, jednym z wodzów rdzennych Amerykanów. Tak. A poza tym zobaczcie, jeszcze tutaj mamy oczywiście taką studnię. Z tego co widzę, to potężny kościół.
Kamieniczki są ładne, ale mordeczki niestety piździ tutaj nawet bardziej niż w Kielcach na dworcu. Tak, piździ bardziej niż w Kielcach. Oczywiście jesteśmy w Kieleckim, na Kielecczyźnie oczywiście. Ale kurde, tutaj, no zobaczcie, po prostu jest taka betonoza, że tu nie ma gdzie się odbić ten wiatr. I no cóż, po prostu wieje, piździ. A teraz, mordeczki, jestem tutaj w sklepie Fular przy placu Kościuszki, tutaj w Końskich. Jest to sklep taki bardziej elegancki. Są i formalne ubiory, jak i mniej formalne, bardziej casualowe. Na przykład zobaczcie, wiecie, że ja lubię swetry. Są. Oczywiście nawet nie planuję dzisiaj kupować nic, ale też dostałem info, gdzie tu są mniej więcej w okolicach rynku lumpeksy, także może się przejdę. A zaraz Wam pokażę tutaj asortyment, bo naprawdę jest elegancko. O proszę, zobaczcie jakie broksy. Bo takie dziurkowane to są buty, to są właśnie broksy, z tego co pamiętam. Są też broksy czarne, derby. Derby, lakierki. I zobaczcie jakie loafersy. Mokasyny. O pieronie. No normalnie. Nie, to są loafersy, bo zobaczcie, jest podeszwa gumowa. Z tego co mi wiadomo, to właśnie akurat są. To jest właśnie taka różnica. Ale zupełnie jakby to było rdzennoamerykańskie, bo już się podobno nie powinno mówić indiańskie. Aha, i zobaczcie, coś co ja lubię. Saszetki. Taka teczka, plecak też jest. No, no, no. Ale patrzcie na to. Na tą marynarkę. No kurde. Bardzo mi się podoba. Oczywiście nie planuję dzisiaj nic tu kupować. Ale zobaczcie, na przykład taka marynarka 340 zł. Dobra cena. A też mamy, widzę, takie koszuleczki i fauneki i roundnecki, a także polóweczki.
Takie long sleeve chyba to są takie bardziej golfy. Są golfy też. A jeszcze zobaczcie tutaj. Akurat ta polówka mnie zaintrygowała. Zobaczcie. Ten czarny to tak wpada wręcz w granatowy. Bardzo fajne połączenie. Taki miętowy zielony. I właśnie jeszcze takie nakrapiane. No po prostu genialnie zrobione. A tu zobaczcie, jak fajnie fakturowane te swetry. Tutaj też akurat wrąby. No elegancko. A jeszcze pokażę wam tutaj pełne garnitury.
Takie ślubne.
No właśnie, pan mówił, że to ślubne. No i widać właśnie, że to są takie typowe ślubniaki. Ale właśnie taki czarny to jest bardziej smoking, frak? Smoking. Smoking. Ale szczerze, ten jakoś najbardziej mi się podoba z tych wszystkich garniturów. No zobaczcie, klapy takie czarne, wręcz troszeczkę nie, trochę wpadające w grafit ciemny. Tak bardziej bym powiedział nawet smart casualowy.
Cena dostępna 1400 zł.
Wielkie dzięki. Także wielkie dzięki i do widzenia. A tu mordeczki, proszę bardzo, lumpeks, który mi został polecony przez panią ze sklepu Fular koło hotelu Łuczyński. Zaraz sprawdzę, co tutaj w ogóle mają. Patrzcie, tutaj akurat za 6 zł od sztuki taka koszula. Myślałem, no kurczę, rozmiar 52, fajnie, byłaby na mnie. Później patrzę, aha, Backslash Woman. Ale kurde, no patrzcie, to jest bardzo fajna koszula. Tutaj z damskich jeszcze taki sweterek. Jeszcze takie są. Golfik. O, proszę, proszę, kurde, balans. A z męskich to proszę bardzo, tutaj mamy takie Jack and Jones. Jaka to rozmiarówka? XL-eczka, taka koszuleczka. Nie, przepraszam, bluza.
Angela Muroni, tej akurat firmy nie znam. Crewfield, coś o tym słyszałem, ale to L. Jak jesteście tutaj z Końskich albo z okolic, jak ktoś z Was jest, to proszę bardzo, możecie wpadać. Dunmore, mamy akurat polówkę z tej firmy. A tu proszę bardzo, Emporio Armani, czyli z tych oczywiście tańszych ciuchów właśnie od Armaniego, tyle że SK. Ja to SK nosiłem może za 30. A tutaj taka fajna, właściwie bardziej tak biało albo szaro-niebieska, niebiesko-szara, właściwie taka koszula, bardzo fajna z Benettona. No i mordeczki, wróciłem. Ciepło tak się zrobiło, że w czapce bini jest za ciepło. No po prostu wiosna, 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 ach to ty. Tak, a zobaczcie, tutaj nadal kurde nie naprawili. A ja wieczorem do mojego przyjaciela Alanora śmigam na mecz. Także trzeba będzie to jakoś ogarnąć sobie tutaj to zejście. Wiecie, ja beznadziejnie widzę, a właściwie prawie nic nie widzę w ciemnościach. No, tak zwana kurza ślepota. Nikomu tego nie życzę, nawet najgorszemu wrogowi. Dobra, lecę na chatę, trzeba się podładować. No i co? I lecę do Alanora. Pierdut. No i mordeczki, proszę bardzo, oczywiście, jak widzicie, gram w Watch Dogs 1, tak, to jest screenshot oczywiście, no bo w trakcie misji tam muzyka leciała, no i wiem, żeby było prawa autorskie mi wleciały za to na pewno. A później, mordeczki, odpocznę, zjem sobie kolacyjkę i śmigam do mojego przyjaciela Alanora. Pierdut!